Siemanko widzowie, jestem Krzychu i dzisiaj, słuchajcie, będzie kolejny odcineczek BeamNG Drive. No i tak, dzisiaj sobie naprawimy tylko jeden samochodzik, nie tak jak w poprzednim, że dwa. No i co, no nie ma co lecieć, nie, <laughs> kurde, nie ma co lecieć. Tak, nie ma co lecieć, żeby po klienta, no na pewno, tak, tak. No. No to co, lecimy. A, widzowie, mam Instagrama, to wam się tutaj obok mnie wyświetli. No i bym tak, widzowie, wam, no tak szczerze, bym chciał dobić do końca roku, a zostało już do końca roku niedużo, 500 subskrypcji. A tylko z waszą pomocą to się uda, no bo sam tego nie zrobię. No i tak. <clears throat> No lecimy tam. O, tutaj sobie widzowie potańczymy lawetką. Potrzymam go na ręczny, znaczy ją. O. Tu pięknie sobie potańczymy. A tu na łapie sobie wejdziemy, zakręcik. Świetnie. A teraz cyk. No widzowie, normalnie balet. Nie włączyłem bomb. O nie, jesteśmy zgubieni. Czyli trzeba włączyć. Trochę za późno, ale trzeba włączyć. Dobra, idziemy ocenić stan techniczny tego bolida Formuły 1. No niezbyt dobry. <clears throat> Po dachowanku. Ale urwał. Normalnie widzowie, wam tak szczerze powiem. Ale urwał. No nieźle dostała betka. No ostro, to znaczy ostro. No. Nie będzie to najlżejsza naprawa, jaka to była. Nie będzie to najlżejsza naprawa, tak szczerze. Ale nie najmocniejsza chyba, nie? Dobra. Trzeba ją ładować na lawetkę. Tylko pasowałoby ją z tego rowu wyciągnąć. Chciałem tak ładnie drzwi otworzyć, ale dobra. O, odpaliła. No i elegancko.
Oj, chyba stąd widzowie nie wyjadę. Ja zrobię chyba tak. Tam jest mniej takiego jakby rowu. To wezmę tak, zrobię. Tu trzeba się napędzić i wylecimy sobie. O, tak o. No i elegancko. Tak, to można. No, elegancko. Trzeba sobie by jakoś ładnie zawrócić dla widza. Ładnie zawrócę dla widza. O tutaj. I patera. Chyba coś pogrzało. Nie wiem, czy radiowóz troszeczkę nie dostał. Bardzo możliwe, że dostał i to nieźle. Dostał strzał ode mnie, ale mnie się nic nie stało. Mnie to nie obchodzi. Mnie to nie obchodzi. To jest policji. Tak. No. Ładujemy sobie bawarkę. I trzeba lecieć naprawiać, no bo co innego będziemy robić. Później sobie widzowie podriftujemy pewnie. Dopóki klient nie przyjedzie, to sobie polatamy boczkiem jego bawarki. Albo czemu nie? Tu maskę muszę widzowie oberwać. Bo tylko przeszkadza. No. Tiruriru. Muszę ze sprzęgła trochę ładować, bo chyba nie ma spawanego dyfra. Dobra, od razu zgasło. Mnie pasuje, że od razu mi zgasło. Dobra. O właśnie, zobaczymy, czy radiowóz dostał strzała. <laughs> Wiedziałem, że dostał strzała. <laughs> Przywalił. Żebym przyświrował. Dostał radiowóz. Przyświrowałem se. No. Pięknie, żebym przyświrował. Dobra.
Już teraz tak chyba nic nie potańczymy. W sumie nie będę tak tańczył, bo samochód mi zaraz spadnie i będzie. Bo nie wiem, czy widzieliście, ale nie przyczepiłem tej bębki. No. Nie przyczepiłem sobie bębeczki. Ale ten zakręcik sobie polecimy. Oj. Już widziałem, jak ten słup przywalam. Już normalnie widziałem, jak ten słup jest tak. Ping. I tak pięknie. I lawetka była do naprawy. I by z jednego samochodziku wyszły dwa. No, elegancko. Włączamy sobie te. Tu sobie też nalecimy jakoś ładnie. Nie udało się. W związku z tym, że BMK jest nieprzypięta, to nie będziemy jej resetować. Znaczy lawety. Tylko idziemy sobie normalnie. Muszę... Normalnie, zaraz zobaczycie, co wykombinuję. No, normalnie to sami nie zjedziemy. Tak, no bo normalnie to się nie da. Tylko trzeba po prostu spuścić ręczny, wbić R-kę, a czego ono nie zjeżdża? Przyspawała do tej lawety, czy co? Chyba tak. Czyli widzowie tak musimy zresetować. No i spadła sobie elegancko. Trzeba palić dziada. Dobra, jedyneczka. No czego tak to kiśnie z dołu? Przecież to diesel jest, to powinno ładnie to jechać z dołu. Dobra. W realu by się pewnie takiego czegoś nie opłacało naprawiać, nie? Ale no ja to naprawię takie coś. Dobra. Cyk. Musimy sobie część powyrywać takie. To już się nie da do niczego. A ten błotnik to się wyprostuje. Tu, za ten daszek się widzę, musimy wziąć. Bo ten daszek będzie z tego całego najtrudniejszy chyba. Bo jego trzeba szarpnąć. To słabo, szarpnąć. W miarę git. Szarpnąć. Dobra, czyli tak się nie bawimy, czyli musimy mocniej szarpnąć. Widzimy, zrobimy sobie tak. Teraz trzy. Aha.
Ach, do góry. Do góry. Oj, bo zaraz laweta ucierpi. Bzycha, musimy sobie, wiecie co wziąć? Trzeba sobie zrobić takie coś, nie? No. Tak o. I to zrobić trzeba tak. Nie tak. Oj. Ale urwał razy dwa. No nie, zapewne to będzie takim trupem, że to już naprawdę nie będzie przecież. Przecież to będzie już taki trup, że to naprawdę nie będzie. To się nadawało. Do niczego się to nie będzie nadawało. No wiedziałem. To się zaraz nie będzie do niczego nadawało. Nawet naprawdę, nawet na złom się nie będzie nadawało. <sighs> Dobra, ten przód trzeba się trochę. To już mocniej, to się ciężko to po prostu i tymi kropkami. To tak szczerze wam powiem, widzowie, że to urządzonko to zostaje. Do takiego czegoś na przykład, nie? Bo to już, no ciężkie jest nad tymi kropkami do wyprostowania. No tak jak to. Zobaczcie, sobie tutaj naciskasz, nie? I ten róg tak jakby klapy idzie. Słabe to jest, ale... Dobra, trzeba jej trochę wspomóc tym. 55, dobra. Czego ja tyle razy mówię dobra? Nie wiem. Nie wiem, czemu tyle razy mówię dobra i cały czas dobra mówię, ale dobra. Mhm. To musimy coś, widzę, z tym zrobić. O. Oni. O! Genialnie, widzowie.
Stasiu Blacharz, który się nie nazywa w realu Stasiu, tylko Krzychu, ale dobra. Mniejsza. Teraz ten też się nie będzie nadawał, tylko trzeba zrobić tak i pa pa! O! Szybki wszystkie są. Walnąłem ze ten uchwyt. Dobra, pasowałoby to już. Tylko sobie tam postawimy troszeczkę dalej od lawety. Wstek. Sprzęgiełko spuścimy. O. Już puścili tak. Nie spalimy laga, tak puszczałem sprzęgło, trzeba by gazu dużo dać. No trochę to troszkę przemielił. Dobra. Mamy BM-kę ładną. No i teraz tak, pasowałoby sobie tutaj jeszcze troszeczkę boki zrobić. Tak, taki klientowi nie oddamy. Tylko musimy się troszeczkę nie pobawić. Bo to się bardzo dobrze łączy. BMK plus śnieżek. No i hydro. Ale opony ma jakie dobre. Przyczepne bardzo są. Co to za łoponka jest? O kurde, z kolcami. Dobra. O nie, sprzęgła, żebym nacisnął. 12% sobie uszkodziłem skrzyni. Nie wiem, to nasz synchronizer. Muszę przetłumaczyć to. Ale dobra, lecimy, kurde. A? Oj. Coś chyba poszło nie tak. Dobrze jest, wszystko dobrze jest. Dobra, sport na placyk. Lecim. O. No, jaka ładna 180. No i tak. Cyk, złapa. Podcinamy, puszczamy sprzęgiełka. Sprzęgiełko. A, wyspinowałem. Dwuja, trója. O, ładna trój idzie.
Nie no, ślisko jest. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze jedną próbę sobie daj. Ale bo jakbym już rozwalił. To wyszło, że jestem tragiczny. Drifta. Tą betą. La la la, la la la. No. Tak strasznie długo nie wiem, czemu trzymam tak. Dobra, ten winkielek i byśmy na dzisiaj już kończyli. Nie, musi ładnie siąść i kończymy film. Dobra. Jedyna, dwuja, trója. Elegancko. Czarna chmura. Dobra. <laughs> Nie było ładnie, ale coś tam było. Źle, ale dobra. Nawrócimy tamten zakręcik jeszcze raz. Ostatni raz ładuję tamten zakręt i kończymy. Ale musi teraz ładnie siąść. No musi teraz. Teraz to musi. Nie może. No kurde. Trzymamy gaz do końca, zmieniamy biegi. Dwójeczka. Strzał ze sprzęgła. Trzeba to jest teraz ze sprzęgła je strzelić. No. Dobra, teraz spróbuję to na ręcznym przelecieć. O! Nie udało się, ale dobra. Czego tyle teraz mówię dobra? Ja nie tego nie rozumiem. Ja cały czas mówię dobra i dobra i dobra i dobra. Dobra, kończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, dajcie sobie łapkę w górę. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!